Zapraszamy na adaptację mitu o Demeter i Korze.
Mit ten, znany również jako mit o Persefonie, jest jednym z najbardziej fascynujących i wielowymiarowych opowieści w greckiej mitologii. Opisuje on głębokie emocje, takie jak miłość matki do dziecka, a także dotyka kwestii cykliczności natury i zmienności pór roku.
Demeter, bogini urodzaju i rolnictwa, była jedną z najważniejszych postaci w greckim panteonie. Jej córka Kora, znana również jako Persefona, była symbolem młodości i niewinności. Ich relacja symbolizowała nie tylko miłość matki do córki, ale także głęboka więź z naturą.
Punkt zwrotny w micie o Demeter i Korze następuje, gdy Hades, bóg podziemia, zakochuje się w Persefonie i postanawia ją uprowadzić. W wyniku tego czynu Demeter pogrąża się w głębokiej rozpaczy, co ma katastrofalne skutki dla ziemi. Bez jej błogosławieństwa rośliny przestają rosnąć, a świat znajduje się na krawędzi głodu.
W poszukiwaniu swojej zaginionej córki Demeter przemierza świat, odmawiając ziemi płodności. Jej smutek odzwierciedla się w stanie natury. Rośliny więdną, a ziemia staje się jałowa.
Zaniepokojeni sytuacją na ziemi, inni bogowie interweniują, próbując przekonać Hadesa do uwolnienia Persefony. Ostatecznie Zeus, król bogów, decyduje się interweniować, nakazując Hadesowi zwrócić Persefonę matce.
Mit o Demeter i Korze, pełen jest głębokich emocji i symboliki, pozostaje jednym z najbardziej sugestywnych i wpływowych opowieści mitologicznych. Nie tylko opowiada o miłości rodzicielskiej i cyklach natury, ale także oferuje refleksję na temat ważny dla współczesnego świata, tak jak ochrona środowiska i zrozumienie cykliczności życia. Sztukę dedykujemy wszystkim rodzicom.
Zobacz, Dianę. A ja znalazłam.
Ależ tu uroczo i cudnie, jakże jestem szczęśliwa. Czujesz ten upajający zapach?
Tak, wydaje mi się dziwnie znajomy.
Poszukajmy, co tak pachnie.
Ach. To narcyz, odejdźmy stąd.
Szybko, proszę cię, Koro. Nie bój się, nic nam nie grozi, jeśli nie będziemy go dotykać.
Boję się, przecież to kwiat zdradziecki, poświęcony strasznym bogom podziemia.
Kijanek, zobacz! Z dna kielicha patrzą na mnie piękne oczy Narcyza. Ach, jakiż on był przystojny, najurodziwszy z myśliwych.
Wszystkie kochałyśmy się w nim, ale Narcyz znał tylko łowy. Nawet nie spojrzał na żadną z nas, choć ciągle wabiłyśmy go śpiewem i tańcami.
Najbardziej czepiała się swa przyjaciółka nasza, nimfa Echo, w sercu której najgłębiej zapadła miłość do tego młodzieńca.
Żałosne jej skargi odbijały się po górach i lasach całej naszej zaleśnej Hellady.
Znamy tę smutną historię. Koro, bądź ostrożna! Słyszałyśmy, że pewnego razu Narcyz, zmęczony polowaniem i spragniony, pochylił się nad leśnym źródełkiem i ujrzał w wodzie swoje własne odbicie.
Srodze cię ukarała bogini miłości. Posłuchała Afrodyta próśb obrażonych boginek i sprawiła, że zakochałeś się samym sobie. Zapomniałeś o łowach, szybkonogich jeleniach i o towarzyszach wypraw myśliwskich. Całymi dniami wpatrywałeś się, biedaku, w drżącą falę źródełka. Aż umarłeś z tęsknoty i miłości do swojego odbicia, a na twoim grobie wyrósł ten piękny kwiat o śnieżystych płatkach i ciemnej woni. O bogowie, jak te płatki cudnie pachną, jak leciutko drżą na wietrze! Co za urok, co za zapach! Ach, ach!
Ha! Mam cię wreszcie! Teraz już jesteś moja! Nie, nie, ratunku, co się dzieje, Kiane?
Koro, przyjaciółko, ratunku, Zeusie!
Co się dzieje? Co to było?
Widziałyście coś?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Coś się chyba stało! Ja też tak czuję.
Boję się.
Ja też się bardzo boję. Gdzie się podziała Kora?
Koro! Córeczko! Pora wracać. Gdzie jesteś? Dość już nabawiłaś się. Wróć do mamy. Koro! Gdzież ona się podziała? Muszę ją znaleźć. Nimfy, boginki miłe, czy nie widziałyście Kory?
Widziałyśmy bogini. Była tu niedawno. Bawiła się z kwiatem.
Koro, gdzieś mi się podziała. Gdzie mam cię szukać? Lęk jakiś napełnia moje serce. Dręczy mnie złe przeczucie, co mogło się stać. Koro, Koro, coraz bardziej się niepokoję, co mogło się wydarzyć. Ja, bogini ziemi, nie mogę odnaleźć swej córki. Przecież znam każdy zakątek swego królestwa, ale nigdzie jej nie widzę. O Zeusie gromowładny, oświeć mnie! Nie rozumiem, co się dzieje! Koro, kochanie moje, gdzie jesteś? Bez ciebie nie ma dla mnie życia ani radości. Jesteś promykiem, który rozjaśnia moje dni. Koro, córeczko, Koro, szczęście ty moje.
Koro, ukochana moja, najdroższa, pogódź się z wyrokiem Zeusa, zechciej być moją żoną. Dam ci wszystko, czego tylko zapragniesz. Otoczę cię bogactwem i luksusem. Rozkazuj, a będę ci posłuszny.
Jedyne, czego pragnę, Hadesie, to wrócić do mojej ukochanej boskiej mateczki, która na pewno bardzo cierpi. Dlatego proszę, wypuść mnie.
To niemożliwe. Wiesz przecież, że wyroki Zeusa nie mogą być cofnięte. Nie żądaj, co niemożliwe. Tak bardzo pragnę, byś była szczęśliwa, tak bardzo cię kocham.
Nie mogę być szczęśliwa w krainie wiecznej ciemności, gdzie nie ma słońca, kwiatów, drzew i motyli. Nie mogę żyć bez błogosławieństwa mojej mateczki. Nie mogę kochać z przymusu.
Ależ to wszystko się zmieni. Zobaczysz, będę dla ciebie dobry. Chodź, pokażę ci moje królestwo. Jest takie piękne i tajemnicze. Czy zaprzeczysz, Persefono, że moje królestwo jest stokroć piękniejsze niż ziemia? Jest nadzwyczajne, wspaniałe, tajemnicze. Ziemia jest zwykła i pospolita. Bądź mi wierną i posłuszną żoną, a wielbić cię będę po wszystkie czasy.
O jakże ślepy Hadesie, skoro sądzisz, że twoje królestwo jest piękne. Twoje królestwo to świat śmierci i zapomnienia. Piękno jest tam, na ziemi. Tam, gdzie panuje moja ukochana mama.
Ja tak bardzo pragnę, byś była szczęśliwa, ale gdybyś nie zerwała tego narcyza...
Wiem, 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 że byłam lekkomyślna, ale czy zasłużyłam na taką straszną karę?
To nie jest kara. Persefono, wierz mi, uczynię cię szczęśliwą. Jestem Bogiem, mogę to zrobić.
Demeter, bogini, mam dla ciebie wiadomość. Demeter, posłuchaj. Bóg bogów, Zeus, prosi, żebyś zechciała wrócić do swej boskiej siedziby. Wynagrodzi ci wszystkie cierpienia. Zapewnia cię o tym. Demeter, bogini, władca Olimpu cię prosi.
Demeter, obudź się, bogini nieszczęśliwa. Demeter, Demeter, mam dla ciebie wieści. Dowiedziałem się czegoś ważnego. Demeter, czegoś ważnego dla ciebie. Na pewno znów będziesz chciała żyć. Chodzi o Korę.
Korę? Korę? Kto wymawia najdroższe mi imię? Czego chce? Czy chce pogrążyć mnie w cierpieniu? Czy to w ogóle jest jeszcze możliwe? Mnie nie ma. Ja straciłam życie.
To ja, Helios. Na pewno mnie poznajesz. Chcę ci powiedzieć, czego dowiedziałem się na Olimpie. To na pewno cię zainteresuje. To dotyczy Kory.
Czy odzyskam swój skarb? Sens mojego życia, radość moich dni?
I tak, i nie, Demeter. Rea wstawiła się za tobą, ale Zeus, jak sama wiesz, nie mógł cofnąć swoich wyroków, bo to niemożliwe. Ale postanowił coś, co na pewno cię ucieszy. Otóż władca Olimpu zdecydował, że córka twoja Kora będzie odtąd dzieliła czas pomiędzy matkę i męża.
Ale jak to? Przecież to niemożliwe, żeby była w dwóch miejscach jednocześnie.
Oczywiście, że nie jest to możliwe. Dlatego znalazł wyjście następujące. U małżonka swego Hadesa spędzać będzie 1/3 roku, jako Persefona, pani podziemnego królestwa. Natomiast przez pozostałe 2/3 każdego roku będziesz ją miała przy sobie i będziesz się mogła nią cieszyć do woli. Będzie ci córką jak dotąd.
Jak to? Co ja słyszę? O bogowie, co za radość! Cofam klątwę! Ziemio, cieszmy się i radujmy na powitanie Kory!
Niechaj co roku, gdy Kora wracać będzie do mnie, zakwitnie wiosna, a późną jesienią, gdy będzie odchodzić, ziemia zapłacze deszczem i szarudą.
Pewnie dobrze wiesz już, że na Olimpie próżno jest greckich bogów cały tron. Mieszka patrzysz drogą, a na ziemi ludzi nie ma. Bogami rozkładali świat ziemię zostali, królowali.
Zeus, Hera i Atena, Afrodyta i Apollo. Wszystkich znajdziesz w mądrej książce zwanej dumnie mitologią. Warto poznać Grecji losy, zwiedzić bogów kraj bogaty, gdzie pomiędzy ruinami starożytne poznasz czasy. Zeus, Hera i Atena, Afrodyta i Apollo. Wszystkich znajdziesz w mądrej książce zwanej dumnie mitologią. Warto poznać Grecji losy, zwiedzić bogów kraj bogaty, gdzie pomiędzy ruinami starożytne poznasz czasy.
Mowa tutaj jest o muzach, jest ich dziewięć, jak wiadomo, kiedy śpiewasz albo tańczysz, one bawią się też z tobą.
Zeus, Hera i Atena, Afrodyta i Apollo. Wszystkich znajdziesz w mądrej książce zwanej dumnie mitologią. Warto poznać Grecji losy, zwiedzić bogów kraj bogaty, gdzie pomiędzy ruinami starożytne poznasz czasy. Zeus, Hera i Atena, Afrodyta i Apollo.
Wszystkich znajdziesz w mądrej książce zwanej dumnie mitologią. Warto poznać Grecji losy, zwiedzić bogów kraj bogaty, gdzie pomiędzy ruinami starożytne poznasz czasy. Tak jest wiele greckich skarbów, tyle jest i ruin sławnych, tyle mitów i postaci, że piosenki nie wystarczy,
by opisać wszystko to, co w Grecji najważniejsze, a więc mitologia w dłoń i sam odkryj swoją Grecję.
Zeus, Hera i Atena, Afrodyta i Apollo, wszystkich znajdziesz w mądrej książce zwanej dumnie mitologią. Warto poznać Grecji losy, zwiedzić bogów kraj bogaty, gdzie pomiędzy ruinami starożytne poznasz czasy. Zeus, Hera i Atena, Afrodyta i Apollo, wszystkich znajdziesz w mądrej książce zwanej dumnie mitologią. Warto poznać Grecji losy, zwiedzić bogów kraj bogaty, gdzie pomiędzy ruinami starożytne poznasz czasy.